Witamy w firmie Verdekam mieszczącej się w Warszawie przy ulicy Szeligowskiej sześć, lokal U trzy. Jesteśmy firmą z dwudziestoletnim doświadczeniem specjalizującą się w renowacji, konserwacji oraz czyszczeniu kamienia naturalnego. Doświadczenie i wiedza zdobyta na przestrzeni lat pozwoliły nam rozszerzyć naszą działalność o sklep internetowy i sklep stacjonarny, oferujący naszym klientom narzędzia kamieniarskie takie jak tarcze diamentowe do cięcia kamienia, gresu, ceramiki, tarcze diamentowe do szlifowania kamienia, wiertła i koronki diamentowe, chemię do kamienia, impregnaty oraz wiele innych. Wszystkie oferowane przez nas produkty można również zamówić na naszej stronie internetowej w w w kropka sklep kropka verdekam kropka com kropka p l. Oferujemy wysoką kulturę zakupów. Nasza platforma to prosty i przejrzysty proces zakupowy, dający pełne bezpieczeństwo dokonywanych transakcji. Zapraszamy do odwiedzenia naszego sklepu mieszczącego się w Warszawie przy ulicy Szeligowskiej sześć, lokal U trzy oraz śledzenia naszych social mediów. Zapraszamy!